Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie. Dziś moim gościem jest Katarzyna Motyl, koszykarka Towarzystwa Sportowego Ostrovia. Witam cię serdecznie, Kasiu.
Witam Ciebie, witam wszystkich Państwa.
Kasiu, chciałem z tobą porozmawiać o twojej przygodzie z koszykówką, o twojej karierze sportowej, bo ty byłaś jedną z pierwszych koszykarek z Ostrowa, które w młodym wieku, można powiedzieć kolokwialnie, poszły w świat. Powiedz, jakie to właśnie były początki, ile miałaś wtedy lat, jak zdecydowałaś się na wyjazd z Ostrowa, no by powiedzmy, no grać w najlepszym wtedy polskim klubie.
To znaczy, to wszystko odbywało się jakby na przełomie 2004 i 2005 roku. Wtedy z Kasprowiczanką byłyśmy na Mistrzostwach Polski w Gdyni właśnie juniorek, gdzie zdobyłyśmy złoty medal. No i tak naprawdę po tym turnieju jakby moja kariera nabrała zawrotnego tempa. Zgłosił się tak naprawdę najlepszy klub w Europie wtedy, Lotos Gdynia, chcąc mnie pozyskać. Miałam wtedy 17 lat. Nie była to łatwa decyzja oczywiście odnośnie wyjazdu, ale myślę, że nie podjęłabym innej decyzji, jak takiej, że wyjazd, tak? Patrząc na to wszystko teraz z perspektywy czasu, to tak jak mówię, myślę, że ponownie podjęłabym taką samą decyzję. Niesamowita przygoda życia, tak naprawdę zmiana miejsca zamieszkania, wywrócenie mojego życia do góry nogami, tak samo mojej rodziny, ale nie żałuję.
No właśnie, ale jak zareagowałaś jako młoda dziewczyna tak naprawdę? To można powiedzieć, że cały koszykarski świat stał przed tobą otworem w tym momencie, kiedy jako nastolatka o ciebie upomniał się najlepszy klub w Europie, tak jak wspomniałaś, to był chyba taki pozytywny szok.
No bardzo pozytywny szok. Jak do mnie zadzwonił trener Machowski i powiedział, że taka propozycja została złożona do Kasprowiczanki, no to nie wierzyłam tak naprawdę w to, co się dzieje. I potem oczywiście negocjacje, jeżeli chodzi o moją naukę, jak to ma dalej wszystko wyglądać, przyjazd trenera Kozierowicza do Ostrowa, rozmowa z moimi rodzicami, no i potem podjęcie tej decyzji, że wyjeżdżam, tak, do Gdyni, 400 kilometrów od domu. Notabene mój brat, który wtedy był już co prawda pełnoletni, ale został sam, bo ja jako niepełnoletnia osoba musiałam mieć opiekuna, więc tutaj wielkie podziękowania dla mojej mamy tak naprawdę i moich rodziców, która to właśnie moja mama ze mną wyjechała do tej Gdyni, żeby się mną tak naprawdę troszeczkę tam zaopiekować, także tutaj mój brat został sam w domu, tata cały czas też w rozjazdach, bo jest kierowcą tira. Także no, bardzo fajna rzecz. Tak.
Trudno było właśnie dla młodej dziewczyny zaaklimatyzować się w tym nowym środowisku, czy weszłaś w to jakoś tam naturalnie? No na pewno obecność mamy pomagała w takim chyba normalnym, codziennym życiu, tak?
Tak, to prawda, aczkolwiek ja jestem bardzo otwartą osobą, lubię nowe wyzwania, lubię ludzi, lubię przebywać z ludźmi, lubię poznawać coś nowego, także ja byłam bardzo podekscytowana i tak naprawdę żaden minus w mojej głowie się tutaj nie pojawił, żeby tego nie zrobić, czyli nie wyjechać, tak? Także ja byłam bardzo podekscytowana, zresztą moi rodzice od początku wiedzieli, że jak tylko pojawiła się taka oferta, zeznali moje zdanie na ten temat, że ja chcę po prostu dalej się rozwijać.
I jak było tam właśnie w tej Gdyni? Było Mistrzostwo Polski, była gra w Eurolidze, właśnie co najbardziej, najmilej wspominasz z tamtych czasów?
Myślę, że cały ten okres był bardzo pozytywny dla mnie, aczkolwiek były oczywiście wzloty i upadki, ale no w każdym klubie myślę tak jest, każdy sportowiec to w swoim życiu przeżywał. Cóż, po Mistrzostwie Polski z Kasprowiczanką kolejny tytuł, tak samo Mistrzostwo Polski juniorek. Także mega, mega fajne osiągnięcie, złoty medal w Ekstraklasie, gdzieś tam otarcie się o turniej klubowych Mistrzostw Świata, też drugie miejsce, także no dużo pozytywnych rzeczy, powołanie na kadrę, no i trach, kontuzja niestety, także no to jest też w życie sportowca wpisane, że w tym chyba najważniejszym dla mnie momencie ta kontuzja się tak naprawdę przytrafiła, ale już po 6 miesiącach wróciłam do gry.
No właśnie ta kontuzja takie mocne piętno odcisnęła na twojej karierze, no bo w takim, tak jak mówisz, newralgicznym momencie ona się pojawiła.
No tak, byłam tak naprawdę troszeczkę w fajnym momencie, bo pierwsze powołanie do kadry Polski na Mistrzostwa Europy, no i niestety ta kontuzja i z perspektywy czasu to prawda, że ta kontuzja zabrała mi tak naprawdę występy w reprezentacji Polski, bo nigdy więcej tego powołania nie dostałam. I chyba to tak naprawdę największy minus tej kontuzji, a reszta, no cóż, no takie jest życie, trzeba było się z tym pogodzić, walczyć dalej, rehabilitować się i wracać na parkiet.
Później była jeszcze gra w zespole z Poznania na poziomie Ekstraklasy, później z kolei pierwszoligowe występy, potem znowu powrót do Ekstraklasy. Tak z perspektywy czasu, myślisz, że ta twoja kariera potoczyła się tak, jak mogła się potoczyć, czy gdzieś jakieś były zawirowania, że może no nie do końca, czy może czujesz się spełnionym sportowcem, jak to odbierasz?
Myślę, że czuję się spełniona, aczkolwiek brakowało mi tylko i wyłącznie i brakuje do tej pory, ale myślę, że już mnie to niestety nie spotka, no tego występu w kadrze Polski, tak? To było moim naprawdę wielkim marzeniem być wyróżniona w gronie najlepszych koszykarek w Polsce, nie wiem, pojechać na Mistrzostwa Europy, rywalizować z najlepszymi koszykarkami w tym momencie na poziomie europejskim. Myślę, że to tak naprawdę takie moje jedyne niespełnione marzenie, jeżeli chodzi o koszykarską karierę.
No jednym z marzeń był też awans z Ostrovią do Ekstraklasy. To udało się spełnić w 2016 roku, w takim no też wyjątkowym roku, wyjątkowych okolicznościach. Nie? To też gdzieś tam pewnie do końca życia zostanie wszystko w pamięci.
No jasne, pewnie, no <laughs> niesamowity sezon, niestety okraszony wielką stratą naszego trenera, ale no myślę, że to poniekąd nas też zmobilizowało do tego, żeby wygrać tą ligę dla niego. Zresztą niejednokrotnie w tym cały zespół wspominał i zarząd, i wtedy trener Szawarski, który nas objął. Także no myślę, że super sprawa, powrót Ostrovii do Ekstraklasy. Niektórzy mówią, że ja jestem specjalistką od awansu, bo i w Koninie, i w Ostrovii. Także no, ja jestem z tego akurat bardzo zadowolona.
Ale ten chyba z Ostrovią taki, no w macierzystym klubie to chyba smakował specyficznie ten awans, nie?
Jasne, wszystko co w macierzystym klubie smakuje najlepiej tak naprawdę. Promowanie swojego miasta jako ostrowianka i pokazywanie młodym dziewczynom, że <clears throat> jak jest się troszeczkę mniejszego miasta niż z jakiejś wielkiej aglomeracji, też można się wybić, też można iść w świat i zrobić wielką karierę.
No właśnie, ty jesteś na to żywym dowodem i teraz jedną z najbardziej doświadczonych zawodniczek Ostrovii, gdzie wokół siebie masz mnóstwo młodych dziewczyn, jesteś też trenerką, gdzieś czujesz, że, nie wiem, podpowiadasz im, możesz ukierunkować ich nie na bazie swoich doświadczeń, jak talentem popartym ciężką pracą można zajść daleko i tak jak mówisz, wybić się z Ostrowa?
Oczywiście, że tak. No, to <laughs> chyba myślę, trzeba spytać tych młodych dziewcząt tak naprawdę, ale to prawda, no staram się podpowiadać. No ja już jestem troszeczkę dłużej na parkiecie niż one. Staram się tutaj im pokazywać, co w danej sytuacji można zrobić, nie tylko tą jedną rzecz, tylko jest wiele rozwiązań na wiele sytuacji. Także no, staram się tutaj być w tym bardzo pomocna. Zresztą czuję się w tej roli, cieszę się, że zostałam tym trenerem. Bardzo chcę iść na pewno w tym kierunku. No i mam nadzieję, że ze zwycięstwami.
Właśnie, jaką swoją przyszłość widzisz życiową? W koszykówce to chyba na pewno, bo to jednak chyba całe twoje życie, ale myślisz o tym, żeby gdzieś w przyszłości prowadzić samodzielnie zespół, być może na poziomie ekstraklasy, czy na przykład szkolić młodzież, która gdzieś tam rola bardziej cię inspiruje?
Myślę, że na pewno rola pierwszego trenera jest mega wyzwaniem, czymś, co tak naprawdę cały zespół spoczywa tak naprawdę na roli pierwszego trenera, na tym, jakie on ma pomysły i cały wynik sportowy też jest oparty na roli pierwszego trenera, więc myślę, że to jest to, co kiedyś bym chciała na pewno w swoim życiu, znaczy chciałabym prowadzić w swoim życiu zespół jako w roli pierwszego trenera. Teraz jest to w U19, jeżeli chodzi o Ostrowię, no ale daleka droga przede mną, jestem tak naprawdę raczkująca w tym temacie. To, że mam doświadczenie z perspektywy parkietu, to nie jest tak naprawdę to wszystko, co się dzieje z perspektywy <laughs> linii bocznej przy ławce. Wiele rzeczy trzeba ogarniać na już, na teraz, ale wiem, że to jest to, co na pewno chcę robić.
Ale nadal też grasz, jesteś jedną z liderek, czy nawet liderką drużyny Ostrovii, która gra w drugiej lidze i walczy cały czas o drugie miejsce. Przed wami bardzo trudny mecz i bardzo ważny mecz w Toruniu z Katarzynkami. To spotkanie może twoim zdaniem zadecydować właśnie o tym drugim miejscu?
Myślę, że tak i myślę, że nawet, że zadecyduje wczorajszy wynik, który się ukazał Katarzynek z Gortatem, gdzie Gortat wygrał jednym punktem z Katarzynkami tak naprawdę, więc myślę, że nasz mecz będzie na pewno kluczowy w roli dalszej perspektywy awansu do dalszej fazy rozgrywek. Na pewno nas czeka bardzo trudny mecz, zresztą tutaj też bardzo trudno nam się grało z Katarzynkami, bardzo wymagający rywal. 3/4 zespołu to dziewczyny, które występują na co dzień w NRZ Toruń, czyli w Ekstraklasie koszykarek, więc no już się teraz do tego meczu przygotowujemy.
No i właśnie tam ta przewaga z pierwszego meczu zaledwie 3-punktowa może okazać się mała, bo może nawet być taka sytuacja, że bilans dwóch meczów zadecyduje o drugim miejscu. Trochę żal, że nie udało się wygrać wyżej, bo prowadziłyście, tam przecież było kilkanaście nawet punktów przewagi w tym niedawnym meczu z Katarzynkami w Ostrowie.
No tak, to prawda, no troszeczkę roztrwoniłyśmy tą przewagę, ale myślę, że to niestety wzięło się z braku po prostu już sił trochę. Miałyśmy bardzo wąską rotację, jeżeli chodzi o ten mecz. Zresztą tak samo jak Toruń, ale no 3 punkty zaliczki, tak naprawdę niewielka zaliczka, ale my tam jedziemy po zwycięstwo i nie myślimy o tym, żeby przegrać, nie wiem, jednym, dwoma punktami, tylko przekonująco wygrać i tak naprawdę zameldować na tym drugim miejscu i wyjść dalej do dalszej fazy rozgrywek.
I tego serdecznie życzę Tobie i całej ostrowskiej drużynie. Trzymamy kciuki za powodzenie Wasze w Toruniu, a tymczasem dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie.